Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny i dzisiaj zapraszam Was na recenzję palety od Nabli, która zwie się Cutie Palette, a właściwie Coral, bo Nabla wypuściła kilka już takich paletek. Ta, którą dzierżę w ręku, pochodzi z zeszłorocznej kolekcji, która nazywała się The Nude i udało mi się ją kupić dzięki uprzejmości jednej z użytkowniczek forum, do którego również należę. Także dziękuję bardzo, jeżeli mnie oglądasz, to oczywiście Cię pozdrawiam. Jeżeli chodzi o cenę palety, to w cenie regularnej kosztuje ona sto, sto dziewięć złotych, zależy gdzie kupicie. Oczywiście jest dostępna zarówno w Sephorze, jak i we wszelakich drogeriach internetowych, czy to eZebra, czy inne, no ale to jeżeli będziecie zainteresowani, to sobie zapewne znajdziecie. No i co, słuchajcie, dlaczego ja mam tę paletę? Bo ona no nie jest eksplozją kolorów. Jeżeli oglądacie mój kanał jakiś czas, to zapewne widzieliście recenzję palety Poison Garden oraz palety The Secret Palette. No i ja ogólnie bardzo lubię cienie Nabli, zresztą być może to jest temat na kolejny film porównawczy. I moim zdaniem są one mięciutkie, błyski również są zadowalające i są tam również topery, no ale są recenzje tych palet, także nie będę tutaj się rozdrabniać. Natomiast te palety jakoś do mnie przemówiły. Po pierwsze, słuchajcie, jeżeli chodzi o kolor-, kolorystykę, no to bardzo mi się podobają te błyski, jak i maty. Jeżeli chodzi o tę paletę, no to zaraz Wam pokażę, jak wygląda jej wnętrze. Ogólnie rzecz biorąc, tutaj jest sześć cieni, paleta jest bardzo dobrze wykonana, no jeżeli chodzi o tę estetyczną część, no to ja jestem pod wrażeniem i bardzo mi się każda paleta Nabli podoba, no ale oczywiście jest to rzecz gustu, także w środku mamy sześć cieni, z czego dwa cienie to są cienie matowe, a pozostałe cienie to są cienie błyszczące, tudzież satynowe. Pierwszy cień I Got You to jest cień foliowy, Red Shape to jest cień satynowy, później Anyway matowy, Mandarin to jest cień taki drobinkowy, bardziej taki topper, później Feelings, matowy cień oraz Coral Amber, również błysk, ale nie satynowy, tylko taki trochę bardziej metaliczny. Także lusterko, korzystałam z niego, co zobaczycie jeszcze w makijażach, bo dzisiaj przewidziałam dla Was dwa makijaże, w tym ten dostępny dzisiaj na Facjacie. Natomiast chciałabym pokrótce Wam powiedzieć, jak się zachowywały te cienie i czy ja jestem z tej palety zadowolona. Tak, jestem z tej palety zadowolona i uważam, że warta ona jest swojej ceny. No można by rzec, że tutaj jest sześć cieni i ta stówka, no to trochę jest dużo. Oczywiście ja kupiłam taniej, bo paleta była używana. No i Wy też oczywiście możecie tak kupić, jeżeli to lubicie, ale, ale No, te cienie są łatwe we współpracy, te cienie się fajnie budują, ładnie się ze sobą łączą, kolory są nasycone. Jeżeli jest to dla Was ważne, to pędzli nie barwią, <laughs> można spokojnie je umyć i później egzystować. Soczewek również nie barwią. Jeżeli chodzi o osyp, to moim zdaniem <laughs> jedyny cień, który mi tutaj zafundował osyp na powiece, to jest ten cień właśnie Anyway. Ten cień Feelings, no to raczej nie. One się sypią w palecie, natomiast na powiekach nie. Uważam, że ten jest bardzo ciekawy, ten cień I Got You. Faktycznie, nie, nie wiem, czy ja bym powiedziała, że to cień foliowy, bo ja się teraz przyzwyczaiłam, wiecie, tak do turbopigmentów, że dla mnie wszystko teraz jest słabe. Natomiast ten błysk mi się spodobał, tak samo cień Mandarin, który moim zdaniem bardzo ładnie wygląda w wewnętrznym kąciku. No i co? I ja również szukałam takiej palety, słuchajcie, takiej, wiecie, wyjazdowej, czyli takiej, którą mogłabym wziąć i po prostu wszystko sobie walnąć na tę powiekę. Dlatego na przykład, jeżeli nie wspomniałam, wydaje mi się, że nie wspomniałam, ale wspominam, tego cienia Feelings używałam dzisiaj jako różu do policzków i moim zdaniem w tej roli się bardzo fajnie sprawdził. Czy to jest paleta samowystarczalna? No oczywiście, że nie. To jest raczej paleta uzupełniająca. Zresztą widać po załączonym obrazku, widać po tych kolorach. Jeste-, jeżeli jesteście, tak jak ja, fanką marki, no to myślę, że paleta Wam się podoba, bo jest dobra jakościowo, no i można skorzystać z wszelkiego rodzaju promocji, może promocji świątecznych, żeby się w tę paletę zaopatrzyć. Tak jak wspomniałam, w tej kolekcji, właśnie w tej Cutie Palette jest kilka tych palet i ja mam jeszcze ten odcień, który zwie się Wild Berry, także będziemy sobie o niej tutaj rozmawiać również. Podobała mi się paleta Platinum i jeszcze tam była jedna taka, chyba Metropolitan, z tego co pamiętam, także no nie powiedziałam swego ostatniego słowa, zwłaszcza że podobają mi się takie kompaktowe palety. No i co? I to by było na tyle tytułem wstępu. Ja oczywiście Wam dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu i zapraszam Was na makijaże. Będą, tak jak wspomniałam na początku, dwa makijaże, także będziecie mogli się przyjrzeć, jak te cienie sobie radzą w akcji, czy współpracują, czy nie współpracują, czy mam szminkę na zębach? Na razie nie. Także ja się na teraz już z Wami żegnam i dziękuję Wam bardzo za uwagę. No i co? Przechodzimy już do makijaży. No dobra, jedziemy z pierwszym makijażem. Jak widzicie, brwi już mam zrobione, mam także nałożoną bazę i jest to baza zmalowanej we współpracy z Wibo. Nałożyłam ją cięż-, ciężką, <laughs> właśnie, że nie ciężką, cienką warstwą, także no już przyległa, bo ja Wam mówiłam, że ona tak szybko zastyga, także trzeba uważać i postaram się dzisiaj skorzystać, dzisiaj, no tak, dzisiaj skorzystać, słuchajcie, z tego lusterka, bo ono jest dobrej jakości. Także no spróbujemy, <laughs> chociaż ja już wiecie, jestem tak przyzwyczajona do mojego lusterka z Ikei, że nagle się okaże, że żadne, żadne inne lusterko mi nie odpowiada. Ale dobra, próbujemy. No i skorzystam sobie dzisiaj z odcienia Feelings oraz Red Shape. Red Shape, dobra. I jedziemy, nakładam sobie odcień Feelings. <laughs> Cały czas mi się ciśnie, kurde, na usta, słuchajcie. Phoenix, nie wiem czemu. Dobra, i, i jedziemy. I to jest odcień, u, który wygląda na pędzlu bardzo zacnie. I to jest odcień matowy. Bardzo szybko się przyczepia do tej bazy. Także okej, okej, ja tutaj, wiecie, na to nie narzekam. I jest solidnie napigmentowany. Sypie się w palecie, natomiast jeżeli chodzi o osyp na twarzy, to ja tutaj takowego nie widzę. Nie wiem jak wy, ale kolor bardzo zacny. No. Nie ma się tutaj naprawdę czego czepić. Także lecimy na całą powiekę i również polecimy z nim, o, bliżej. Polecimy z nim w załamaniu i sobie będę rozblendowywać cały czas tym samym pędzlem. To jest Iwa i dwieście trzydzieści jeden. W dotyku on jest taki mięciutki, ten cień, jak się nabiera na palec, także przyjemny. Oczywiście nie ma to dużego znaczenia, chociaż przynajmniej się fajnie słoczuje, ale wiadomo, że nie jest to najważniejsze. No dobra, już tam było jakieś wiercenie w tle, ale, ale mam nadzieję, że nie będzie się to powtarzało. Teraz będę sięgać po cień Red Shape, który jest taką satyną. Bardzo jestem ciekawa, jak ja go nałożę tym pędzlem. Aha. No dobra, o co chodzi? Halo? Nie chciał się nałożyć na ten pędzel? Tylko nałożymy palcem. Bardzo ładny odcień. Takiej nieoczywistej czerwieni. Ale mam wrażenie, że on jest jakiś taki pogrudkowany. Może ja muszę, wiecie, wyskrobać tę wierzchnią warstwę i wtedy będzie w porządku. Ale nie, podoba mi się. Ładny. Taki ciekawy dosyć odcień. Już się chyba odzwyczaiłam od malowania palcem. I wyjeżdżam za linię. Jak w dzieciństwie wyjeżdżam. Ja wyjeżdżam za linię. Dobra. I po prostu tutaj sobie troszeczkę dobudowuję ten kolor. No moim zdaniem widać różnicę między tym kolorem, jak on się zwie, Feelings, a tym Red Shape. Ładny. I biorę ten Red Shape i sobie jeszcze tutaj rozblenduję. Ładnie się ze sobą łączą. Nie ma żadnego problemu. Więc, więc jest ok. I na dole, słuchajcie, robimy to samo, czyli Feelings. Na dole też mam bazę zmalowanej.
Ale sypie się ten cień w palecie. Natomiast tutaj, słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja no nie widzę żadnego osypu, więc spoko. Więc jest ok. I nic skomplikowanego tutaj się nie dzieje. Drastycznego na szczęście również, bo ten cień dokładam na całej długości. Piękny jest, bardzo mi się podoba. I sięgam po pędzelek. Też się sypie ten, w palecie oczywiście, ten Red Shape. Ale tutaj go nakładam pędzelkiem i już jest bezproblemowo. Zobaczę, czy da się jeszcze zbudować tę brunatność, pogłębić ten kolor. No, jest okej, jest okej. Ale ja bym chciała teraz, wiecie, co zrobić? Wiecie, co bym chciała zrobić? No ja bym chciała nałożyć troszeczkę błysku, żeby to nie był taki jakiś płaski makijaż. Chociaż nie jest, no bo przecież i tak mamy tutaj dwa różne wykończenia. No ale dosyć szybko się to udało. I tak myślę, czy sobie tutaj nie zrobić białej kreski i nałożyć na to odcień e, Feelings kreski. Kredki. Ale tymczasem bierzemy sobie Glazing Glota, oczywiście Body Art Adhesive i, i tutaj, i tam. <laughs> Także słuchajcie, bierzemy odcień, który nazywa się, no właśnie nie wiem, czy Mandarin, czy I Got You. Może I Got You. Okej. I to ma być cień foliowy? Ładny. Ale szału nie ma. Jak to mówią, nie urywa. Ja myślałam, że on będzie bardzo podobny do turbowaty cukrowej. Ale on... O, nie, no ładnie wygląda. Ale on jest mniej wielowymiarowy. Fuh. Niemniej jednak podoba mi się. Najpierw, słuchajcie, zróbmy ten patent z białą kredką i oczywiście cieniem. Także białą kredkę daję tutaj na linię wodną. Jest to kredka z Pierre René. Uwielbiam ją, naprawdę. Aż się dziwię, że o niej jest tak cicho. I troszeczkę... Chciałam patyczkiem, ale oczywiście zapomniałam go przynieść. I troszeczkę sobie nakładam pędzlem. Bardzo delikatnie, żeby płaczki się nie uaktywniły. No i taki akcent mi się podoba.
No, ciekawa jestem. Czy Wy też stosujecie takie patenty? Staram się uważać, bo wiecie, że ja noszę soczewki, więc... Dobra. I nakładamy cień anyway. I zrobimy sobie z niego taką delikatną, bardzo delikatną kreskę na linii rzęs, a właściwie wzdłuż. No ładny jest. Również jak pozostałe. Sypie się, ja już widzę tutaj osyp, ale wiecie, to jest tak nasycony kolor, że no... Byłabym zdziwiona, gdyby w ogóle nie było żadnego osypu. Ja sobie tak działam bardzo powoli. <laughs> Niemalże, wiecie, wkładam to lusterko do oka. Ale nie, z tym lusterkiem naprawdę dosyć fajnie się człowiek ma. No. Okej, kreska jest jaka jest, każdy widzi. Ja ostatnio lubię takie kreski bez ogonka. No ale dobra, zrobimy z tym ogonkiem. Taką bardzo delikatną. No i oczywiście pokażę Wam się w skończonym makijażu, ale na ten moment można powiedzieć, że jest ok. Poza tym tutaj osypem, no ale wiecie, tak jak powiedziałam, cienie są napigmentowane, więc no lekkiego osypu można by się po nich spodziewać. Także tak to wygląda na ten moment. Zaraz wrócę z całą facjatą. Ok, i tak wygląda skończony makijaż, jak widzicie na załączonym obrazku. Nic nie mam tym cieniom dzisiaj do zarzucenia. Używałam kilku z nich, czyli Feelings, I Got You, Anyway oraz Right Shape, z tego co pamiętam. Także myślę, że jest w porządku, nie osypały mi się na twarz, pigmentacja jest dosyć zacna, ładnie się ze sobą łączą, błysk jest, jak widzicie, widoczny, także widzimy się już następnym razem w kolejnym makijażu. Postaram się skorzystać z cieni, z których nie korzystałam w tym oto makijażu, także widzimy się za chwilę. No dobra, lecimy z drugim makijażem. Jak widzicie, troszeczkę mi się zmieniła fryzura, bo byłam u fryzjera. Także jakby tutaj gdzieś włosy mi latały na twarzy, w uszach czy tak dalej, wiecie jak to jest, to z tego to wynika. I będę używać cieni, których używałam w poprzednim makijażu, jak i nowych, no bo wiadomo, no przecież o te nowe odcienie chodzi. Zbliżę się, słuchajcie, i zacznijmy sobie od załamania powieki, chociaż myślę, że teraz, no, ważna informacja jest taka, że tym razem będziemy stosować na bazę z korektora. Jest to korektor Eveline, chyba Magical Perfection Concealer, jeżeli zmieniam nazwę, no to przepraszam, ale w tym momencie nie pamiętam. Zaczniemy sobie od załamania powieki. Ja w załamaniu powieki spróbuję innym pędzlem nałożyć ten Miedziany kolor. O, i ten pędzel jakoś lepiej sobie radzi, bo on jest bardziej zbity. Miedziany. On właściwie jest czerwony, ale z takimi miedzianymi faktycznie refleksami. Bardzo mi się on podoba, taki no dosyć nieoczywisty. Moje ulubione słowo, jeżeli chodzi o opisywanie kolorów. Uuu, ładny jesteś, ty dziadu jeden ty. Także ja sobie się tutaj z nim rozwinę dosyć daleko, może nie aż pod sam łuk brwiowy, ale troszeczkę sobie go tutaj poprzesuwamy i rozblendujemy ku górze. Wzięłam sobie inny pędzelek. Tamten to był od Beauty Bank Cosmetics, a ten jest co Iwa? Nie, to Inglot cztery sześć S S. Okej. Używam w dalszym ciągu lusterka. No bo chyba wiadomo, nie, że się nie maluje do podglądu. Ale lusterka z palety. I ono jest dobrej jakości i jeżeli ja używam jakiegoś innego lusterka niż moje ukochane lusterko z Ikei, no to coś to musi znaczyć. Tak to na razie zostawiam. Na powiekę ruchomą daję ten kolor, czyli takie szlachetne złoto. Uuu, ładny. I ten kolor nazywa się Coral Amber. No tak, faktycznie. Koralowy bursztyn. Ładny. Szlachta. No to jest taka szlachta. I on będzie, będzie wszędzie. Wydaje mi się, że jeszcze się zaprzyjaźnię tutaj z tą czerwienią. Chciałabym, żeby tak, żeby było widać tę czerwień, ale też żeby było widać to złoto. Więc może niech one na siebie wzajemnie nachodzą. No i tak się tutaj dogadamy. Okej. No, jest ok. I słuchajcie, bierzemy teraz ten cień Anyway i postaram się zrobić takie, no, lekkie smoki, chociaż kto to wie, jak mi to wyjdzie. Ten cień się sypie w palecie. Ja nakładam sobie palcem i postaram się, żeby on się tutaj ładnie połączył z tymi kolorami. Zaraz sobie stworzymy jakiś kształt. Widzę, że jest tutaj też osyp.
Także no, przy takich kolorach, tak jak wspominałam wcześniej, no to osyp jest, no jest nieunikniony jak dla mnie. Dokładam sobie i cały czas tutaj staram się łączyć te kolory. Ładny jest ten odcień. Okej. No i nic się tutaj nie dzieje. Kolory ładnie, moim zdaniem przynajmniej, w siebie przechodzą. Jeżeli chodzi o kształt, to chyba sobie utrzymam ten kształt, który teraz mam. Dobra, i umówmy się tak, żeby nie było nudno i brudno, nie no, brudno już jest, to troszeczkę sobie biorę tego koloru Anyway na dolną powiekę. Mam nadzieję, że nie wzywam tym samym płaczków, ale staram się bardzo delikatnie, bo faktycznie bywa tak, że ja drażnię włosiem, drażnię ten zewnętrzny kącik. No i później wychodzi jak zwykle. Okej. Wracam sobie do pędzla z kolorem Red Shape. Okej. No dobra. <laughs> Trochę dużo go nałożyłam. Nie wiem, po co mi to, po co ci to. Patrzcie, jakiś prześwit mi się zrobił. Hmm. No dobra, ale mam wrażenie, że się dokleił ten kolor. I spróbuję sobie odcień feel... <laughs> Właściwie ja nie spróbuję, bo już próbowałam. Słuchajcie, Feelings. Żeby tutaj nie było tak nudno z tymi brązami. I daję go sobie tutaj i pod spód, żeby rozblendować ten brąz. I przeciągam w zewnętrznym kąciku, żeby mi powstała taka prosta krecha. Nie wiem, co wy na to. Troszeczkę niech będzie tutaj ten brąz, ale niech ten koral, jak sama nazwa wskazuje, niech się on tutaj przewija. Niech będzie bohaterem tej palety. Tej palety, no to bohaterem to on już jest. Niech będzie bohaterem tego filmu. I w wewnętrznym kąciku czekałam na ten odcień Mandarin. Mmm, śliczny.
Powiem Wam, że tutaj jest tyle tych drobinek. I srebrny, i trochę ja tutaj widzę szampańskiego. Troszkę sobie tutaj to przedłużę. No, jest moc. Także dokończymy i jeszcze się widzimy za chwilę. Ok, i tak wygląda skończony makijaż. Oczywiście widzieliście go już w początkowej części filmu, natomiast krótko sobie umówimy, omówimy, tak, i zobaczymy, co tam się zadziało z bliska. Także ja używałam do wykonania tego makijażu niemalże wszystkich cieni z tej palety, czyli odcienia Red Shape, Halo Halo, Red Shape, Anyway, Mandarin, <laughs> Feelings oraz um, Halo Halo, Coral Amber. Także powiem Wam, że cienie bardzo ładnie się ze sobą łączyły. Jeżeli chodzi o te wątpliwości, które miałam w związku z brązem, no to dało się to tutaj doklepać. Nic się tutaj takiego nie zadziało. Nie wiem, czy to widać, ale myślę, że jest w porządku. Także cienie się kleiły, cienie się łączyły ze sobą. Bardzo ładnie ta kolorystyka, moim zdaniem przynajmniej, ze sobą współgra. Także ja jestem zadowolona. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba ta paleta i być może chcielibyście jeszcze jakieś inne makijaże zobaczyć z Nablą na przykład. Także, bo już kilka palet mam, tak jak wspominałam na początku. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję, żegnam się. Rzecz jasna, tutaj wiecie, drastyczne zbliżenia, może się oddalę na koniec, żebyście mogli odetchnąć od mojej facjaty. Żegnam się, zostawiajcie komentarze, bardzo proszę, dla algorytmu YouTube'a i odwiedzajcie mnie na Instagramie, jeżeli macie taką ochotę, bo też tam jestem, też tam do Was mówię i też tam jest bardzo kolorowo. A tymczasem żegnam się, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!